Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku i serdecznie Was zapraszam do oglądania. Słuchajcie, przychodzę do Was z kolejnym oczywiście vlogiem i chciałabym w tym vlogu Wam bardzo takich dużo rzeczy pokazać. Na przykład pokażę Wam dzisiaj, jak przyzdobiłam troszkę na Wielkanoc dom. Nie używałam wszystkich ozdób z tego względu, że my zaraz wyjeżdżamy i prawdopodobnie nawet nie posprzątam tych ozdób, tylko one będą stać do chyba następnej <laughs> Wielkiej Nocy. W każdym razie, no zobaczymy jeszcze. Chciałabym właśnie pokazać Wam wystrój. Pokażę Wam, co moja mama przywiozła od mojej babci za zabawki i ubranka z mojego dzieciństwa. Jak również pokażę Wam stare zabawki Krzyśka, jakieś puzzle, może też mieliście coś takiego. Także trochę dzisiaj powspominamy, więc zapraszam Was serdecznie. Jeżeli chodzi o kuchnię, to w kuchni po prostu stoi taki talerzyk ozdobny, takie wielkie jajo i tutaj taki wazon, w który mogłabym coś tak naprawdę włożyć, ale na razie tak zostawiłam, bo jeszcze nie mam jakiejś zbytnio koncepcji. Chciałam kupić tulipanki jakieś albo, nie wiem, jakieś po prostu kwiatuszki, które będą ładnie pasować, ale na razie o tym nie myślę, więc w kuchni tylko to jest, no i właśnie taki bieżnik położyłam. Jeżeli mowa o kibelku, to w kibelku stoi taki większy wazon właśnie z takimi świecącymi patyczkami, coś takie a la bazie, <laughs> nie wiem. Takie jajeczko, w które można coś włożyć, właśnie tak się jeszcze zastanawiam, co tam dodać. I taki króliczek. I przechodząc do Lilly pokoju, to stoi właśnie taki tutaj koszyk otwierany. On jest taki, wiecie, ciężki. I ten króliczek, nie wiem, może niektórzy kojarzą z zeszłego roku te ozdoby też. Kochani, chciałabym Wam zaprezentować moje zabawki, które przetrwały i które moja mama przywiozła od mojej babci teraz. I pokażę Wam po kolei. Tutaj taka grzechotka mała, tutaj od jakiejś MyScene, której nie widzę. Buty. Tutaj moja torebka z Helu 2006 roku. Tutaj jakieś zabawki z McDonalda. Tutaj jest moja ulubiona MyScene. Tutaj, jak widzicie, byłam fryzjerką. <laughs> Leję. Tutaj torebki, jakiś misiu. Zobaczcie, jak pożółkły te mebelki. O, to jest kojec. Jeszcze piszczy. Nocnik. Zobaczcie moje laleczki malutkie. Ojejku, moje bliźniaczki kochane. Tutaj taka kuchnia, tu było takie coś, ale już widzę, że nie dotrwało. To jakiś śmietnik. Boże, jeszcze mam tutaj jakieś takie pierdołki w tym, które pochowam na razie.
A za chwilę pokażę wam ciuszki, które jeszcze <laughs> zdołało się przywieźć. Max, nie ruszaj. Także się zlejecie pewnie z moich stylówek kiedyś. Uwaga, hit hitów, zachował się tutaj strój mój cyganki. Boże, na bal przebierańców. Słuchajcie, Lilu, zejdź. Jezu, leję z tego, ja pamiętam ten strój. W ogóle on taki mały jest, ja taka niziutka byłam, a ja chodziłam, nie wiem, do drugiej czy trzeciej klasy już. Więc naprawdę Lilly będzie małą cyganką niedługo. <laughs> Taka piękna bluzka kiedyś była w mojej <laughs> garderobie. Jezu, uwielbiałam takie sukienki, to już jest taka większa w sumie. No nie wierzę, słuchajcie, to była moja ulubiona bluzka. I jeszcze to się zachowało, no nie mogę. A ta bluzka to hit, bo to była bluzka mojej siostry, którą odziedziczyłam. Boże, siedzę i płaczę ze śmiechu. To były moje rybaczki. Boże święty, uwielbiałam je. Kiedyś takie w moru było modne, miałam i różowe, i zielone, masakra. To bluzka chyba jeszcze po mojej kuzynce. Taka bluzka i ala bolerko na to. Jezu, i ta bluzka bez rękawów z flagą. Boże święty, kiedyś takie modne były. Uwielbiałam ją. A to uwaga, jedna z moich ulubionych bluzek galowych. Już wiedziałam wtedy, że mgiełki będą modne. No nic, ta spódnica i tak wygrała wszystko. Jezu, słuchajcie, padłam. Boże, uwielbiałam tą bluzę. Najlepsze, że to była bluza na długi rękaw, a mama mi później zrobiła na krótki, bo tak ją lubiłam. <laughs> Bluzka jak ze stroju kąpielowego i ta sexy klamra. Tu moja podkoszulka, która ma naprawdę z 50 lat, a słuchajcie, tą bluzkę dostałam razem z kuzynką z Warszawy od mojej cioci i miałyśmy takie same i to była taka bluzka, w której było pępek widać. To był hit, naprawdę hit. I słuchajcie, kochani, śmiechem, żartem, ale ta bluzka, ta hiszpanka jest nadal piękna, Boże, tak ją lubię. Jezu, padłam do tej spódniczki. Był jeszcze kiedyś taki pasek materiałowy. On jakieś takie zwisające te miał końcówki. Boże, nie pamiętam, ale sztruksowa, może hit. I ostatnia rzecz, którą wam pokażę, to uwaga, takie pantalony. <laughs> A jeżeli chodzi o zabawki od Krzyśka, to je od jego mamy tylko wzięłam tak jakby samochodziki i takie ten. Nie brałam pluszaków, chociaż było ich dużo, ale po prostu my nie mamy miejsca tutaj. Jezu, mój królik jak coś. I pamiętacie te z McDonalda? Pewnie zabaweczki. Wkładało się tu palce i się tak, wiecie, robiło. I tu jest taki traktor, tu jest wóz policyjny, który wydaje z siebie dźwięki, ale nie włożyłam baterii dla swojego spokoju. Jak również znajduje się tu taki, o, samochodzik.
Tutaj mamy jeszcze organki, które na pewno każdy kojarzy, bo ja też w domu miałam identyczne, tylko moje były na zasilacz, a te są na baterię. I tu jest razem z mikrofonem i też dla świętego spokoju <laughs> na razie po prostu tego nie włączam, ale myślę, że na pewno kiedyś będę chciała, żeby Lilly tutaj się pouczyła grać, bo ja też miałam swoje organki takie i też grałam. I słuchajcie, moje dziecko kocha puzzle i chyba ma to po Krzyśku, bo jak widzicie, puzli nam nie brakuje. Tylko to już są takie puzzle dla troszkę większych dzieci. W każdym razie, co bym chciała wam powiedzieć? Tutaj są puzzle. Jezus Maria, ja nie mogę tego przeżyć. To były puzzle z czekoladek i ja też takie miałam. Boże święty. Mój tata, pamiętam, dostawał paczki na święta, w których właśnie były takie puzzle z czekoladkami. Kochałam te puzzle. To były jedne z niewielu puzli, które lubiłam. Najlepsze jest to, że to wszystko tutaj jest masakra. Wszystkie, wiecie, jakby kompletne są te puzzle. Tutaj macie już takie naprawdę bardzo zaawansowane puzzle. Widzę, że Krzysiek był bardzo taki rozwinięty w te sprawy, bo ja puzli jakoś tak nie przepadałam. I słuchajcie, o, Lilly wstała. I słuchajcie, tutaj są puzzle z Delmy. Z Delmy jeszcze były jakieś inne gry karciane. Liluś, nie wchodź na to. Także na pewno też niektórzy to pamiętają. No i tutaj są takie inne różne. No po prostu jestem w szoku. Słuchajcie, nawet znalazły się jakieś domina, jakieś tutaj cyferki. <laughs> Także naprawdę tego jest, a jest. I tutaj idzie jedzonko dla mojego królisia. Muszę jeszcze, bo przed chwilą zmieniłam, muszę jeszcze mu tutaj do tego drugiego paśnika dać sianko. Chodź, Maksiu. Zobaczcie. <laughs> Chodź, mama sprzątnęła. Tutaj w sumie mogę zamknąć. No chodź, Max. Nie zakleszcz się tam. A kto tak wcina na nanka? Kochani, chcę zrobić... O, teraz tak. Chcę zrobić zakupy do tego przed wyjazdem z apteki i muszę pozamawiać, a mi komputer się psuje. Boże święty. Potrzebuję nowego komputera, słuchajcie. To jest po prostu must have, ale no, ale na razie <laughs> nie mam nowego komputera, także ach, muszę się uzbroić w cierpliwość. O, widzicie, on ma coś popsute z tym i kurde mi tak myga, i tak samo mryga. I tak samo jak montuję filmiki, to jest masakra. Już był naprawiany, ale jak widać nic nie dało.
Dzisiaj, kochani, będę testować takie nowości z kosmetyków. Musiałam zmienić koniecznie podkład, bo po prostu tamten już mi wysuszał skórę. I tutaj jest jeszcze eyeliner z Yoko. I tutaj taką mam samą brązową z Bourjois, a teraz zamówiłam w takim różu. A co ty, Lileczko, masz? Kwiatuszki? Idziemy do babci, tak?
To matusi.
Do Danusi, tak. I dasz babci kwiatuszki, bo miała urodzinki, tak?
Tak, dobrze mam pracę.
No tak. I ty jesteś ładnie ubrana?
Mam kotkę i płaścik.
No, super.
I czapkę i tytkę i sama mam spodnie i buty.
Właśnie z Lilą wybrałyśmy się na długi spacer, bo idziemy do Ewy.
Ja idę Ewy,
No. I dzisiaj mamy spotkanie, bo jeszcze będzie Oliwka z córką, także fajnie.
idę. Ja mam
Lilondzik, gdzie ty leziesz? Gdzie idziemy?
do cioci.
Jeszcze raz powiedz.
Do cioci idziemy.
Jakiej cioci?
Ewy.
Ewy, no i kto będzie jeszcze?
Oliwka.
Oliwka z? Z Lenką.
Wielką.
No. Będziesz się bawić?
Ja chcę tak. Ja chcę, no.
Kochani, słuchajcie, dzisiaj się do Was odzywam, dlatego że mam tak bardzo mało materiału. Wczoraj poszłam do Ewy i była też Oliwka właśnie ze swoją córeczką,
Ja miałam Oliwkę.
<laughs> więc po prostu siedziałyśmy sobie i to dosyć sporo.
Ja miałam Dzidzię.
A później wróciłyśmy z Lilą do domu i wykąpałyśmy się i poszłyśmy spać tak naprawdę. Dzisiaj wstałyśmy, ja, słuchajcie, zarwałam nockę, ale uwaga, dlaczego? Monika sobie wykupiła i plewę z reklam i ogląda teraz pierwszy sezon Love Island. Nie ten, co teraz leci, tylko po prostu pierwszy od początku, żeby wszystko nadrobić. No i powiem wam, że w 2 dni kończę <laughs> praktycznie ten cały jakby sezon. Co prawda ciągle jakby z doskoku oglądam, ale jakoś to tak idzie. Nie mam jakoś za dużo czasu, bo jestem troszkę jakby w trakcie przygotowań do przeprowadzki, do której naprawdę nie mam pojęcia, czy dojdzie ze względu na sytuację na świecie, ale jestem dobrej myśli.
Mama, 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 powiedziesz.
Co chcesz powiedzieć?
Ja mam pinka i będę, a
Binga oglądasz, tak?
tak.
Także kochani, no, dzisiaj postaram się coś dla Was nagrać materiału.
Mama!
Dzisiaj jeszcze o 14 są ogłoszone wyniki, jakby czy Lilly się dostała tutaj do przedszkola, więc też jestem taka troszkę zestresowana i zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie. <laughs> No nic, pozostaje mi do 14 czekać i pewnie dam Wam znać co i jak. Tak na marginesie, kochani, dzisiaj Oliwka ma urodziny, więc wszystkiego najlepszego dla niej. Wiem, że pewnie zmontuję tego vloga później, ale to nic, liczy się fakt, także pewnie będzie oglądać, więc 100 lat, stara dupo. <laughs> Kto tak pięknie rysuje?
Ja tak.
No rób, pokaż wszystkim jak ładnie. Dobra, kochani, ja dzisiaj mam totalnie domowy, leniwy dzień, nie wyskakuję z piżamy, nawet się nie uczesałam od samego rana. A przyszłam wam powiedzieć, że Lilly nie dostała się do przedszkola. Jestem wkurzona, <laughs> to na pewno, dlatego że nie mam tak jakby żadnej alternatywy, jeżeli chodzi o powrót, jeżeli gdyby coś się tam po prostu za granicą nie zadziało. I słuchajcie, w ogóle jestem przerażona tym, że jest problem, żeby dać dziecko do przedszkola, tym bardziej, że to jest przedszkole moje, które jest za moim oknem, to jest mój rejon. I zastanawiam się po prostu, co jest nie tak. Słuchajcie, ja pisałam do różnych szkół, przedszkoli za granicą i oni tylko jakby czekają, aż przyjadę i mogę oddać dziecko do przedszkola w ciągu roku szkolnego i nie robią z tego żadnego problemu, a ja czekam, żeby dziecko dać do przedszkola, a moje dziecko się tutaj nie dostaje do przedszkola. To jest po prostu chore, że za granicą mam lepsze perspektywy niż tutaj. Powiem wam, że no tak, wkurzyłam się strasznie, musiałam iść się przespać, bo musiałam stłumić moje emocje. Tak czy siak, wydaje mi się, że po prostu tak miało być. Być może to jakiś znak. Nie mam zielonego pojęcia. No w każdym razie mi tak czy siak jest przykro. No chyba na ten temat już się nie wypowiem. Po prostu jestem w szoku i współczuję wszystkim ludziom, którzy też musieli przez takie coś przechodzić i ludziom, którzy po prostu musieli tu czekać tak naprawdę na zbawienie. Bo jeżeli wrócę tutaj i będę musiała dać Lilly do prywatnego przedszkola, to wiecie, też się mi nie uśmiechało, to są jednak koszty. Chciałam dać do przedszkola tutaj, które jest najbliżej, które najbardziej mi odpowiada, w którym są dzieci też, to znaczy dziecko w sumie jedno na razie, mojej siostry i wiecie, myślałam, że to tak wszystko pięknie będzie, a tu cyk. Ale mówię, widocznie tak musiało być.
Babu, babu.
Maksiu!
Dzień dobry. Właśnie wychodzimy do sklepu i idę odebrać jeszcze paczkę z paczkomatu i później jeszcze się odezwę.
Ja jestem Lila.
Tak się dziś prezentuję. A Lila? Pokaż nóżkę. O, świecą buciki, tak? <laughs> Max, co robisz w szafie u mamy? Cała czarna bluza w sierści przez ciebie. I co udajesz, że to nie ty? Co udajesz? <laughs> Halo, dzisiaj się do was odzywam już ogarnięta. Właśnie się zbieram do Natalii.
Ja idę do Blanki.
Jedziemy do Blanki. <laughs> No to chodź, powiedz wszystkim.
Ja idę do Blanki i do cioci.
A ciocia jak ma na imię?
Nie wiem.
<laughs>
Ja.
Natalia.
Tak.
I do kogo jeszcze?
Do Blanki.
Cieszysz się?
Tak.
No to super. Jedziemy dzisiaj, ostatni dzień takiego mojego vlogowania w Polsce prawdopodobnie, więc no. Więc trzeba to jakoś...
Kocham cię.
Ja ciebie też kocham.
Kocham zielki.
Żelki kochasz? <laughs> Więc dziś tak właśnie postanowiłam zakończyć jakoś troszkę tak...
Kocham misiu.
Misiu, dobra. Zakończyć tego vloga, ale jeszcze troszkę z wami pobędę, także postaram się jeszcze coś dziś nagrać, więc no. Dziś prima aprilisa, jeszcze nikomu żartu nie zrobiłam, może mi się coś uda, ale zobaczymy. Słuchajcie, zamówiłam sobie spodnie i one mają taki wysoki stan. Nie wiem, czy to tak widać, <laughs> ale zobaczcie, może no nie wiem, prawie pod pachy mam. Tutaj mi się stanik zaczyna, a tu już taka tylko szpara jest. I zamówiłam, są fajne, tylko kurde tutaj luźne są w pasie i mi spadają, ale spoko są.
Mama, ja mam ciotka.
Tu, tu, tu.
Ja mam ciotka. I czekam.
Kitka masz i świecą ci się buty, nie?
Super.
No, zaraz jedziemy do cioci i Blanci.
I Blanci i Heniusza.
No. Nie no, Heńka tam nie ma.
Nie mam.
No nie.
Papa, mam.
Pożegnaj się, Blanusia.
Kochani, ja stwierdziłam, że już zakończę tego vloga. Na pewno wyczekujcie następnego, dlatego że myślę, że będzie ciekawy. Ja już się z wami żegnam. Łapka w górę, subskrypcja i do zobaczenia. Pa, pa!